Już niebawem zacznie się proces w sprawie Collegium Humanum. Jednym z głównych oskarżonych będzie prezydent Wrocławia Jacek Sutryk. Już rok temu samorządowiec usłyszał bardzo poważne zarzuty korupcji i oszustwa. Prokuratura twierdzi, że dzięki lewemu dyplomowi MBA ukradł 500 000 złotych. Sutryk zapewnia, że jest niewinny, ale nieoficjalnie wiadomo, że prokuratura zebrała bardzo mocne dowody w jego sprawie. Prezydentowi Wrocławia grozi wieloletnie więzienie i nawet jeśli faktycznie Sutryk nie jest złodziejem, to przez najbliższe lata będzie nosił swoiste piętno człowieka, który został zatrzymany przez agentów CBA, który jest oskarżony o korupcję, oszustwo, złodziejstwo. Czy to pomaga w pracy prezydenta Wrocławia? No oczywiście, że nie. Trudno sobie wyobrazić, żeby z Sutrykiem oskarżonym o tak poważne przestępstwa spotykali się poważni politycy czy biznesmeni. Nikt nie chce ryzykować ani strat wizerunkowych, ani nawet zastanawiać się, czy z wiadomych względów to, o czym rozmawia z Sutrykiem, może być później przez różne osoby różnie interpretowane. Dla niektórych to też po prostu wstyd spotykać się z kimś takim. W świetle afery Collegium Humanum trudno sobie wyobrazić, aby nie tracił też sam Wrocław. Można oczywiście zaklinać rzeczywistość i wmawiać sobie, otoczeniu, że ciążące zarzuty nie są niczym istotnym i nikogo to nie interesuje, a wszystko jest tak jak dawniej. No ale to nie byłoby poważne zachowanie. Nie czarujmy się. Na tym wszystkim traci stolica Dolnego Śląska. Skaza na Sutryku uderza przynajmniej wizerunkowo we Wrocław. Niedawno rozmawiałem o Wrocławiu z jednym znajomym politykiem z Warszawy, poważnym facetem. Zastanawialiśmy się, gdzie jest granica, za którą Sutryk powie rezygnuję. Mój znajomy powiedział, że nie ma takiej granicy, a nawet jak, co mu przecież grozi, trafi za kraty, to i tak nie będzie chciał z niczego rezygnować. Władza, jak usłyszałem, wypacza zdrowy rozsądek. Usłyszałem też, że Sutryk nie jest wyjątkiem, a w Polsce są samorządowcy jeszcze bardziej kontrowersyjni. Kolega poradził, żebym sprawdził podwarszawskie miasteczko Milanówek i tamtejszego byłego już włodarza. Zapewnił, że nie będę zawiedziony. Miał rację? Przekonajmy się. Zapraszam do Milanówka. Milanówek to niewielkie miasteczko tuż pod Warszawą. Bliskość do stolicy, cichy, spokojny charakter i piękna przyroda. Jest tu bardzo zielono. Sprawiają, że możemy mówić o wyjątkowym miejscu, które dla wielu Polaków byłoby wymarzonym miejscem do życia. Ale dla wielu mieszkańców Milanówek był jeszcze niedawno miejscem wręcz przeklętym.
Nie wypowiadam się na temat pana Remiszewskiego.
Nim mam bardzo złe zdanie.
Jak słyszymy, głównie przez działania bardzo krytykowanego byłego burmistrza Piotra Remiszewskiego. Piotr Remiszewski burmistrzem został w 2018 roku. Samorządowiec wygrał wybory, a mieszkańcy sporo sobie po nim obiecywali. Jednak bardzo szybko okazało się, że dla wielu z nich Remiszewski był zawodem, rozczarowaniem. Aż dwa razy próbowano odwołać go w referendum i choć nie udało się pożegnać wtedy burmistrza, to grono niezadowolonych stale rosło. Do dziś. Mimo że odkąd przestał być burmistrzem minął przecież ponad rok, Remiszewski nie cieszy się sympatią mieszkańców. Zobaczcie zresztą sami. W Milanówku był burmistrz Remiszewski, który z wymiarem sprawiedliwości do czynienia miał. Pani się uśmiecha, a chciałbym zapytać, co pani sądzi o tym samorządowcu.
Dawaj. Znaczy ja bym się wolała nie wypowiadać na ten temat.
Chcielibyśmy zapytać o burmistrza Remiszewskiego. Jak pan wspomina jego rządy?
Bo Milanówek niesamowicie.
Naprawdę? Dlaczego? Czym to się przejawiało?
No jak to mówią, to gorszy bałagan był niż teraz jest.
Czemu pani złe zdanie? Co się takiego wydarzyło, że...
Bo był niemiły i dbał tylko o siebie.
Jak słyszymy, burmistrz skonfliktował się ze zwykłymi ludźmi i szeregiem środowisk, w tym z kupcami z miejskiego targowiska. Tu nie zostawiają na Remiszewskim suchej nitki.
Co wiem, to pan Remiszewski miał zatarg na targu.
Z burmistrzem Remiszewskim polegała na tym, że burmistrz chciał tak przebudować nasze targowisko, aby nie było po prostu kupców. Przedstawił konserwatorowi sytuację taką, że są stanowiska, czyli pawilony, jako stanowiska zadaszone, co nie było prawdą, bo są to pawilony, które cały czas od lat sprzedawali w tych pawilonach, więc niestety doszło do poważnego konfliktu, bo przebudowa tego targowiska godziła w tym, że to targowisko niestety musiałoby ulec zamknięciu, chociaż burmistrz twierdził, że nie.
Odetchnęli państwo z ulgą, kiedy przegrał wybory?
Na pewno tak. My jako kupcy tak. I mieszkańcy, poza tym jest sprawa oprócz targowiska, sprawa strażnicy. Rozebrali budynki straży pożarnej. Do tej pory, no niestety w związku z tym, że brakuje finansów, no nie jest dokończony ten projekt. No i straż się też tak błąka.
Ale jak to rozebrano strażnicę?
Po prostu no, miała być przebudowa.
To tak jak targowiska.
Tak, no i tam jest taka przebudowa, proszę sobie podjechać na ulicę Warszawską, to jest blisko od nas i on po prostu jest to nowy budynek, stare budynki zostały wszystkie rozebrane, zamiast ich wyremontować, tam były wszystkie media. No miało być pięknie, a wyszło jak zawsze, czyli po prostu jest teraz taka sytuacja, że obecnie Milanówek będzie się borykał z tym, że musimy pozyskać naprawdę spore fundusze, żeby to dokończyć.
Co pani na to, jak pani powiem, że chodzą plotki, że Remiszewski znowu chce startować na burmistrza?
To może, o, tu są państwo właśnie mieszkańcy Milanówka i to jest właśnie komentarz.
Atrybut od razu taczki dostanie.
O.
To jest człowiek, który więcej szkód zrobił w Milanówku niż jakiegokolwiek pożytku. Wyciął ładny skwerek, wyciął drzewa, kazał i poszedł w zaparte, że to on nie wydał decyzję. Aleje chciał zrobić pięknymi drzewami, wyciąć. Parkingi będą zrobione. No a i jednak społeczeństwo się tutaj tak zorganizowało, że nie pozwoliło mu na pewne rzeczy.
Ja jeszcze dodam tylko jedno.
Typowy watażka.
W prokuraturze rejonowej w Grodzisku Mazowieckim toczy się postępowanie w sprawie niedopełnienia obowiązków. Nie chcę skłamać, czy tych zarzutów jest 6 czy 8, ale burmistrz Remiszewski właśnie występuje. Tam był audyt robiony w sprawie niegospodarności, więc obecnie to postępowanie jest odwieszone i jest w toku. Życzę przede wszystkim mieszkańcom, żeby się interesowali swoim miastem, swoimi problemami, bo jeżeli nie będą, to po prostu wszystko to się rozejdzie po kościach i jak to mówię kolokwialnie, i nic z tego dobrego nie będzie.
Niechęć mieszkańców była tak duża, że Remiszewski przegrał z Kretesem ostatnie wybory samorządowe, no i w efekcie pożegnał się z urzędem. Ale to nie oznacza, że przestał być nacenzurowanym. Zła passa samorządowca trwała. Został bowiem zatrzymany przez agentów CBA o 6 rano, zakuty w kajdanki. Remiszewski usłyszał bardzo poważne zarzuty. Podobnie jak w przypadku Sutryka, chodziło o korupcję.
Ale nie tylko.
Piotrowi R. zarzuca się, że w okresie od stycznia 2022 roku do kwietnia 2023 roku w Milanówku w związku z pełnieniem funkcji publicznej burmistrza przyjął m.in. od Marcina L. korzyści majątkowe w wysokości nie niższej niż 83 tysiące złotych w postaci wykonania przez ustalone osoby lub podmioty przez niewskazane naprawy i renowacji samochodów oraz wykonania prac remontowych prywatnej nieruchomości w Milanówku. W zamian za to, że osoba umocowana do działania w imieniu gminy Milanówek zawarła ze wskazanym przedsiębiorcą, prywatnie osobą najbliższą dla Marcina L., umowy oraz dokonała zamówienia wielu usług, m.in. interwencyjnego wywozu wód opadowych po nawalnych deszczach w styczniu 2022 roku z terenu Milanówka, wypompowywania i wywozu wody po opadach atmosferycznych, remontu budki cmentarnej, remontu kąpieliska miejskiego czy remontu dróg.
Czyli Remiszewski miał zlecać kumplowi Marcinowi L. remont swojego domu i naprawę swoich samochodów, ale nie płacił mu za to z własnej kieszeni, a kosztami postanowił obarczyć mieszkańców Milanówka, którego był burmistrzem. Sądziłem, że takie akcje skończyły się w połowie lat 90. Zrób mi remont domu, a później ja ci zlecę remont budki cmentarnej. No jak to w ogóle brzmi? Masakra! Mamy więc niechęć mieszkańców, zainteresowanie służb. Sprawa jest bardzo poważna i choć Remiszewski nie przyznaje się do winy, to tak samo jak w przypadku Sutryka trudno mówić o tym, aby samorząd nie ponosił przez to szkody. Sam Piotr Remiszewski nie wyklucza zresztą, że znowu będzie chciał zostać burmistrzem Milanówka, bo najwyraźniej ciągnie go do pracy publicznej. Może powinien skupić się na tym, co mu wychodzi najlepiej, czyli na tworzeniu muzyki. Oddajmy głos Remiszewskiemu. Pan twierdzi, że jest niewinny i zarzuty są wyssane z palca.
Oczywiście. I zamierzam to udowodnić. Natomiast tutaj w tej sytuacji absolutnie nie zgadzam się z żadnym z tych zarzutów. Ja nie chcę źle oceniać prokuraturę i wchodzić w zakres ich kompetencji i funkcjonowania. Natomiast no, przysługuje mi konstytucyjne prawo do obrony, z którego mam zamiar skorzystać.
Czy pan wystartuje w kolejnych wyborach na burmistrza Milanówka?
Panie redaktorze, ja dosyć otwarcie podchodzę do życia, nie stawiam tez. A co za tym idzie, żadnego wariantu dotyczącego zagospodarowania przyszłości w moim życiu nie jestem w stanie wykluczyć. Wydaje to się dosyć mało prawdopodobne, ale kto wie, no. Życie, jak to mówią, płata figle. My sobie ustalamy jakiś tam własny scenariusz, a często bywa tak, że ten rzeczony scenariusz niekoniecznie jest przez nas pisane.
Sami widzicie, że Remiszewski to postać ciekawa i kontrowersyjna, ale w Polsce nie tylko on i Sutryk mają problemy z prawem i mimo poważnych zarzutów wciąż żywe aspiracje polityczne. Jest przecież były wójt Bobrownik, który piastował urząd, mimo że został skazany za korupcję. A wszystko dzięki apelacjom, dzięki nim dotrwał do końca kadencji. Mamy też byłego prezydenta Świętochłowic, kontrowersyjną postać, który to zdaniem śledczych rozdawał nieuzasadnione nagrody podwładnym i wykorzystywał urząd do prywatnych celów. Wiecie, co ich wszystkich łączy? Wystartowali w ostatnich wyborach i dostali w nich spektakularne manto. Mieszkańcy nie ufają takim ludziom i nie ma się co dziwić. Dlatego warto się zastanowić, czy w życiu publicznym nie powinno być tak, że oczywiście szanując domniemanie niewinności, poważne zarzuty powinny być z automatu powiązane z zakazem piastowania funkcji publicznych. Zastanówcie się nad tym i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Subskrybujcie kanał ujawniamy.com. Na dziś to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Marcin Tosz.